To drzewko
Mama wskazała niewielki klon o pięknych, postrzępionych listkach.
ma tyle lat, co ty.
Naprawdę?
Zdziwiła się Melisa.
W takim razie na moje urodziny też dostanie prezent. Ale co można ofiarować drzewku?
Zastanawiała się, patrząc na klon.
Ono nie bawi się zabawkami, nie ogląda kolorowych książeczek, ani nie jeździ na rowerze.
Możesz je ogrodzić,
Zaproponowała mama.
żeby jakiś zając nie obgryzł mu kory albo sarenka.
Zając? Sarenka? Tu, w mieście?
Mama się roześmiała.
<laughs> Jest ich bardzo dużo. Przychodzą z lasu, bo łatwo znajdują tu pożywienie. Ale oczywiście byłoby lepiej, gdyby zostały u siebie. Każdy, córeczko, powinien mieć własny dom.
Tak jak my.
Zauważyła Melisa. Dziewczynka, jej rodzice, czarna kotka Mrówka i przygarnięty ze schroniska pies Szogun mieszkali w niewielkim, przytulnym domku na obrzeżach miasta otoczonym ogrodem. Właśnie tam rósł klon, który tata zasadził w dniu jej urodzin. Drzewko z roku na rok było coraz większe, podobnie jak Melisa. Ale dopiero teraz dziewczynka dowiedziała się, co łączy ją z klonem. Przyglądając się drzewku, pomyślała, że może ono uczy się, jak być dużym drzewem, podobnie jak ona uczy się w szkole czytać, pisać i liczyć.
Z pewnością masz trochę racji.
Stwierdziła mama, kiedy Melisa podzieliła się z nią swoimi rozmyślaniami.
Myślę, że wie już wszystko o każdej porze roku i umie się na nią przygotować. Jesienią zrzuca liście, zimą zamiera, a na wiosnę wypuszcza nowe listki.
A latem?
Zapytała Melisa.
Latem cieszy się ze słońca, tak jak ty.
Melisa przytuliła policzek do szorstkiej kory. Mama <laughs> się uśmiechnęła.
<laughs> Robię to samo.
Powiedziała.
Chodź, coś ci pokażę.
Do zobaczenia!
Wykrzyknęła Melisa do drzewka i pobiegła za mamą. W pokoju mamy pachniało kwiatami, które nazbierały razem na jednej z podmiejskich łąk, a na parapecie wygrzewała swoje czarne futro mrówka.
Mama zdjęła z półki niewielkie pudełko i wyjęła z niego kilkanaście kolorowych kart. Były na nich drzewa, leśne zwierzęta, tajemnicze zielone gęstwiny i ścieżki prowadzące w nieznane.
Co to jest?
Spytała Melisa.
To zadania, które możesz wykonać w parku albo lesie.
Melisa wzięła do ręki jedną z kart. Była na niej mrówka siedząca na liściu.
Chcesz zobaczyć, jak to się robi?
Tak.
Dziewczynka energicznie pokiwała głową.
To musimy ubrać się w coś odpowiedniego na wędrówkę.
Oznajmiła mama.
I zadzwonimy do taty, żeby spotkał się z nami po pracy.
Po chwili były gotowe w szortach i koszulkach. Mama włożyła do niewielkiego plecaka butelkę wody dla psa, torebkę domowych ciastek i sok jabłkowy.
A skąd tata będzie wiedział, gdzie jesteśmy?
Zapytała rozsądnie Melisa.
Podam mu nasze współrzędne.
Odparła z uśmiechem mama.
Do zobaczenia.
Rzuciła Melisa do mrówki, która w odpowiedzi poruszyła wąsikami. Mama zamknęła drzwi od domu i furtkę. Ruszyły chodnikiem w stronę przystanku. Szogun grzecznie szedł na smyczy i pracowicie obwąchiwał trawę.
Idziemy do lasu.
Krzyknęła Melisa.
I tak, i nie. Prawdziwy las jest daleko stąd, ale
Ale...
Melisa zmarszczyła nosek.
w naszym mieście jest dużo różnych fajnych miejsc, w których możesz poczuć się jak w lesie.
A zabrałaś y, swoje karty?
Nie wszystkie, tylko twoją i moją.
Na mojej była mrówka.
Przypomniała dziewczynka.
A na twojej?
Ptaszek.
Czyli ja szukam mrówek, a ty ptaszków, tak?
Och, i tak, i nie.
Mamo, czemu mówisz zagadkami?
Dowiesz się wszystkiego na miejscu.
Czyli trzeba być cierpliwą.
Pomyślała Melisa.
Tak jak w bajce. Do wszystkich przeciwności potrzeba cierpliwości.
Autobus o tej porze był prawie pusty. Jechało nim kilka starszych osób, w tym pan z wędką i pani z wnuczkiem. Mama pilnowała szoguna, a Melisa usiadła przy oknie i przykleiła nos do szyby. Na wycieczkę, na wycieczkę, do lasu albo i nad rzeczkę, mruczał silnik autobusu. Za oknem przesuwały się domy, ulice, osiedla, mniejsze i większe skrawki zieleni.
O, jedziemy przez Wisłę!
Zawołała Melisa. Przez okno wolno sunęły statki spacerowe, a przy brzegach majestatycznie pływały łabędzie.
Nie należy ich karmić chlebem.
Przypomniała sobie Melisa.
Tak mówiła pani w szkole.
A potem zobaczyła drzewa.
To jest park lotników.
Wyjaśniła mama.
Jeden z wielu parków w naszym mieście. Ale to właściwie jeszcze nie tutaj.
A gdzie?
Zobaczysz.
Autobus zatrzymał się w miejscu, które Melisa widziała po raz pierwszy.
Hmm, jakie to dziwne.
Pomyślała.
Z jednej strony duże szare budynki, a z drugiej łąka. Mówiłaś, że jedziemy do lasu.
Odezwała się, patrząc z wyrzutem na mamę.
Przecież mogłyśmy iść na błonia.
To jeszcze nie koniec naszej wyprawy.
Oznajmiła mama.
Ale zanim udamy się dalej, odpoczniemy tam.
Ruchem głowy wskazała łąkę.
To nie jest zwyczajne miejsce.
Ciągnęła.
Na dole znajduje się rezerwat ptaków. Widzisz ten znak? Nie wolno tu spuszczać psów ze smyczy, żeby nie straszyły mieszkańców rezerwatu.
Melisa przypomniała sobie kartę z wizerunkiem ptaka. A, to dlatego mama chce tam pójść. Takie ma zadanie.
Pamiętaj,
Szepnęła do psiego ucha.
żeby nikogo nie straszyć.
W odpowiedzi szogun pomachał ogonem. Był przyjaznym pieskiem i nikt nigdy się go nie bał. A ptaki to co innego. Należało mu o tym przypomnieć. Trawa łoskota, trawa łaskotała Melisę w gołe łydki, a ścieżka była dziwnie miękka. Zupełnie jakby się szło po materacu. Szogun co chwila wsadzał nos w roślinki i śmiesznie odskakiwał, zupełnie jakby wyczytywał tam jakieś nieprzyjemne informacje.
To dlatego, że łąki są podmokłe.
Wyjaśniła mama.
To dawne koryto Wisły.
Tędy płynęła rzeka?
Zdziwiła się Melisa. Rosnące na środku łąki trzciny szumiały cicho, co brzmiało jak plusk fal.
Pewnie pamiętają, jak to było dawno temu.
Pomyślała dziewczynka. Słońce miło grzało jej ramiona, a wśród traw brzęczały jakieś owady. Łąka wydawała się żyć własnym, spokojnym życiem i całkowicie lekceważyć obecność ludzi.
Wśród trzciny jest ukryte jeziorko.
Mama wskazała palcem zieloną kępę sztywnych liści, z których sterczały aksamitne brązowe pałki.
Wieczorami koncertują tam żaby.
Posłuchamy ich?
Zapytała Melisa.
To się okaże, ale zawsze możemy tu przyjechać jeszcze raz, tylko po to.
Z trawy zerwał się nieduży szary ptak i trzepocząc skrzydłami poleciał przed siebie. Gdzieś w górze nad ich głowami rozległo się głośne kwakanie.
To kaczki.
Stwierdziła mama.
Lecą nad Wisłę.
To nie wystarczy im jezioro?
Może tak jak my wybrały się na wycieczkę? <laughs>
Zażartowała mama.
Melisa rozłożyła ręce i ruszyła przed siebie ścieżką biegnącą grzbietem trawiastego wału.
Jestem ptakiem.
Pomyślała.
Zaraz uniosę się w powietrze.
Czuła, że jej ręce wyciągają się coraz dalej i dalej, robią się coraz dłuższe i płaskie, a ich powierzchnię pokrywają kolorowe aksamitne piórka. Wydawały się takie mięciutkie. Gdy rozłożyła palce, pióra wydłużyły się i złapały pierwsze podmuchy wiatru. Wyciągnęła szyję, rozluźniła ramiona, zatrzepotała potężnie skrzydłami i wzbiła się do lotu. Wiatr delikatnie myszkował w jej piórkach. Unosiła się coraz wyżej i wyżej, a kiedy spojrzała w dół, zobaczyła zieleń i niebo odbijające się w jeziorku i dwie osoby idące ścieżką. Wokół niej przemykały białe, puchate chmurki, które muskały jej twarz delikatną mgiełką.
To para wodna.
Przypomniała sobie słowa taty.
Zamieniona w kropelki wody. Z oddali wygląda jak bita śmietana.
Uśmiechnęła się do siebie. Była już tak wysoko, że słońce raziło trochę w oczy. Przymknęła więc powieki i pozwoliła, aby promienie ogrzewały jej twarz. Skrzydła poniosły ją przed siebie. Chwilami pozwalała się nieść wiatrowi i wtedy, jak, i wtedy jej skrzydła odpoczywały.
Ach, jak przyjemnie.
Myślała rozmarzona. Rozluźniła mięśnie pleców i rąk i płynęła bezwładnie wśród przestworzy. Nagle poczuła, że jej skrzydła stają się coraz cięższe i coraz większym trudem unoszą jej rozluźnione ciało. Obniżyła lot. Otworzyła oczy i spostrzegła, że podmuch wiatru zniósł ją nieco w stronę Wisły. Coś błysnęło w dole. A, to kładka, na której razem z mamą podziwiały kiedyś rzeźby przedstawiające akrobatów. Metalowe postacie wyginały się, zawieszone tak jak ona w powietrzu. Zatrzepotała skrzydłami i zawróciła.
Pora lądować.
Pomyślała.
Trzeba tylko znaleźć odpowiednie miejsce.
Na szczęście łąka była naprawdę wielka. Melisa wyciągnęła nogi przed siebie, ugięła je lekko i...
No i gdzie doleciałaś?
Zapytała mama.
To ty wiesz, że zamieniłam się w ptaka?
Kiedy miałam tyle lat, co ty, robiłam dokładnie to samo.
Na tej łące?
Nie, wtedy nie było jeszcze ścieżki przyrodniczej, ani pomostów, na których można usiąść, żeby posłuchać, co w trawie piszczy. Ale ludzie chodzili tu na spacery, bo każdy potrzebuje czasem odpocząć.
Przecież odpoczywa się w domu.
Zauważyła rezolutnie dziewczynka.
To prawda, ale niekiedy chce się odpocząć od takiego odpoczynku. Od dźwięków ulicy, od ludzi, pobyć gdzieś, gdzie jest prawdziwy spokój. Tak jak tutaj. Kiedy patrzysz na zieleń, odpoczywają twoje oczy. Kiedy słuchasz szumu traw, odpoczywają twoje uszy. A kiedy słuchasz ciszy,
Jak można słuchać ciszy? Gdy jest cisza, to nie słychać niczego.
Mama się roześmiała.
to, co nazywasz ciszą, to trzciny, co się kołyszą.
Zanuciła.
Jeśli tylko ktoś umie, usłyszy ciszę w tym szumie.
Ty to wymyśliłaś.
Wykrzyknęła Melisa.
Teraz ja. Yy, cisza to jest spokój taki, kiedy słychać tylko ptaki. Yy, może być? Ułożę piosenkę o ciszy i zaśpiewam ją tacie.
Postanowiła. I zaczęła powtarzać słowa, żeby ich nie zapomnieć.
Wyobraź sobie, że jesteś tą ciszą, którą wypełniają różne, ledwie słyszalne dźwięki.
Powiedziała mama.
Poruszasz głową, a twoje włosy szeleszczą jak trawy. Każdy twój oddech jest jak delikatny powiew. Wiatr pachnie raz trawą, a raz tatarakiem. Czujesz ten zapach. Zieleń pachnie trawą, a błękit jeziorem.
Melisa zamknęła oczy.
Kiedy poruszę palcami,
Pomyślała.
to będzie jak odgłos, który wydaje konik polny, gdy pociera długimi zielonymi nogami o tułów.
Nie miała pojęcia, że cisza składa się z tylu dźwięków i tak naprawdę wcale nie jest ciszą. Cisza to brak miejskiego zgiełku. To dźwięk kropli wody spływającej po długim, sztywnym liściu. To szelest łapek należących do kogoś, kogo trudno dostrzec. To brzęczenie pszczół albo basowe buczenie trzmiela, który na chwilę utknął w różowym dzbanuszku z wierzbówką. Cisza to także miarowe bicie serca i spokojny oddech kogoś, kto nigdzie się nie spieszy.
Meliso,
Zaszumiały trawy.
Meliso,
Zaszeleściło sitowie porastające brzeg jeziorka.
Meliso.
Zabuczał przelatujący obok jej twarzy żuk. Gdy tylko wylądował na ścieżce, natychmiast ukrył skrzydła pod brązowo-złotym pancerzem.
Czy zauważyłaś, z ilu dźwięków składa się cisza?
Zapytała mama.
Czy potrafisz o nich opowiedzieć? Czy lubisz, kiedy jest cicho?
Melisa otworzyła oczy.
Teraz pójdziemy na górę i coś przekąsimy.
Zadecydowała mama. Wąska ścieżka poprowadziła je do miejsca, którego Melisa nie spodziewała się zobaczyć. Na górze znajdował się sporej wielkości skwer z ławkami, krzakami róż i malutkim placem zabaw. Na ławkach siedziało, siedziało kilkoro starszych ludzi. Ktoś czytał książkę, jakaś pani robiła na drutach, a w piaskownicy bawiło się dwoje dzieci. Mama wyjęła z plecaka sok, kubeczki i ciastka. Zajęły się jedzeniem. Smakowało wyśmienicie. Szogun napił się wody ze swojej miseczki i z zawieszonym językiem położył się pod ławką.
O, spójrz!
Melisa wskazała pszczołę, która przysiadła na różowym kwiecie koniczyny.
Wie, co dobre.
Mama się uśmiechnęła.
Możesz spróbować.
Zerwała dużą różową główkę i wyrwała z niej jeden dzbanuszek.
Włóż go do buzi, o tak, i possij.
Jestem pszczołą.
Pomyślała Melisa. Nektar ukryty w dzbanuszku był słodki, ale...
Szkoda, że tak mało.
Powiedziała.
Dla jednej pszczoły to dużo.
Odparła mama.
Ale dla człowieka to za mało.
Dopóki nie skończyły się dzbanuszki, Melisa była pszczołą. Zbierała kosmatymi odnóżkami pyłek i robiła się coraz bardziej ociężała. Pyłek miał słodki smak. W ogóle kolor żółty jest słodki jak miód i gęsty.
Żeby tylko dolecieć do ula z całym tym ciężarem.
Słodki smak długo pozostał w jej ustach. Leżąc w trawie, przyglądała się, jak pracowity owad powoli odlatuje i ląduje na następnym kwiatku.
Idziemy?
Zapytała mama. Alejka prowadziła prosto na przystanek autobusowy, a niebieski autobus zawiózł mamę, Melisę i Szoguna tam, gdzie zaczynał się ni to park, ni to las.
To jest prawie jak las.
Oceniła Melisa.
Tylko w lesie nie ma ławek.
Ławki są potrzebne ludziom, którzy lubią odpocząć w czasie spaceru.
Wyjaśniła mama.
A poza tym to jest prawdziwy las.
Miała rację. Melisa usłyszała śpiew ptaków.
Fiu, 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 tiu, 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 tiu. Gdzie ty jesteś? Jestem tu.
Nawoływały.
Jestem tu. Tutaj gniazdo mam, a ty gdzie? Tutaj czy tam?
Skrzek, skrzek, skrzek. Słyszę coś. W lesie pojawił się jakiś gość.
To sójka.
Poinform- poinformowała Melisę mama.
Zawsze ostrzega, że ktoś wchodzi do lasu.
To mama już ma swoje ptaki.
Pomyślała dziewczynka i kucnęła na ścieżce, po której ciągnąc sosnową igłę wędrowała mrówka.
O, jak na mojej karcie.
Igła była bardzo duża i dziewczynce zrobiło się żal owada. Już wyciągnęła rękę, aby mu, mu pomóc, gdy mama ją powstrzymała.
Mm-mm. Ona wykonuje swoje zadanie.
Szepnęła.
Mrówki budują mrowisko. O, tam.
Melisa spojrzała we wskazanym kierunku. Faktycznie, wśród mchu pokrywającego ziemię wznosił się niewielki kopczyk.
Mrowisko to ich dom. Chyba nie chciałabyś, aby ktoś przeszkadzał ci w budowie domu.
Dziewczynka pokręciła głową. Poszły powoli ścieżką, po której obu stronach rosły paprocie. Pachniało trochę wilgocią, a trochę sosnowymi igłami. I wszystko było cudownie zielone i świeże.
Przyroda jest teraz w najpiękniejszym momencie.
Powiedziała mama i w tej samej chwili w jej kieszeni cichutko zawibrował telefon. Tata skończył pracę i kierował się prosto do nich. Melisa nie mogła się doczekać, aby opowiedzieć mu o koniczynie, pszczołach i mrówkach, bo mógł tego wszystkiego nie wiedzieć.
Zanim do nas dotrze, zróbmy sobie leśną kąpiel.
Mama się uśmiechnęła.
Ale nie mamy strojów do pływania.
Zauważyła Melisa.
To nie będzie taka kąpiel jak w jeziorze, córeczko. To będzie kąpiel w zapachach, dźwiękach i spokoju. Możesz przytulić się do drzewa, zamknąć oczy i posłuchać, co dzieje się obok ciebie. A ja zrobię to samo. Wyobraź sobie, że jesteś częścią drzewa. Twoje ręce to gałązki, a nogi korzenie. Wiatr porusza całym drzewem, więc kołyszesz się delikatnie, poddajesz się mu. Słońce grzeje twoją korę i twoje liście. Na twojej dłoni malutki szary ptaszek buduje gniazdko. Znosi źdźbła trawy, patyczki i strzępki mchu. Korzeniami sięgasz głęboko, coraz głębiej. Rozrastają się, omijają kamienie, szukają dla siebie najlepszego miejsca. Pomiędzy nimi mają swoje norki myszki. Dzięki tym korzeniom nie boisz się żadnej wichury. Jesteś silna, rośniesz wysoko, sięgasz do nieba.
Twoje liście to zielone oczy, które patrzą daleko i widzą wszystko. A obok rosną inne drzewa. Twoi przyjaciele, bracia i siostry. Nie jesteś sama. Jesteś częścią lasu.
Melisa wybrała drzewo o gładkiej, srebrzystej korze i objęła pień ramionami. Na początku słyszała tylko szelest liści, ale potem nie mogła pozbyć się wrażenia, że pod korą coś pulsuje. Zupełnie jakby gdzieś tam biło serce drzewa.
To twoje serce.
Szepnęła mama. Potem dziewczynka usłyszała szelest liści. Za każdym delikatnym podmuchem wiatru liście odzywały się. A, póź- a później do jej uszu dotarło brzęczenie jakichś owadów, a po chwili śpiew ptaków. Była częścią tego wszystkiego, chłonęła w siebie nawet najmniejszy szelest. Nagle poczuła, że ogarnia ją senność. Mama usiadła na ławce. Melisa położyła głowę na maminych kolanach. Pod ławką umościł się szogun, który ogryzał znaleziony w trawie patyk.
Kiedy przyjdzie jesień, wszystkie liście zmienią kolory,
Powiedziała cicho mama.
a potem spadną i nadejdzie zima, a po zimie wszystko obudzi się na nowo.
Tak jak moje drzewko.
Wykrzyknęła Melisa.
Tak, dokładnie tak jak twoje drzewko.
Tata przyniósł obwarzanki z makiem i sok pomidorowy. Zjedli i wypili to razem, siedząc na ławce.
Ach, gdyby tak codziennie chodzić kąpać się w lesie.
Pomyślała Melisa.
W naszym mieście jest tyle parków i innych zielonych miejsc, że codziennie można wybierać się gdzie indziej.
Odezwał się tata. Melisa zerwała się z ławki.
Mamo, zrobimy tak? Zrobimy?
Oczywiście. Niech inni spacerują po mieście, a my będziemy odkrywać nowe ścieżki.
Ho! Szczeknął szogun i podrzucił patyk.
Tato,
Szepnęła cichutko Melisa.
ty chyba też musisz odpocząć po tej swojej pracy.
Przecież odpoczywam. Jestem z wami.
Odparł z uśmiechem tata.
Ale nie tak.
A jak?
Zaraz ci powiem.
Tata zatrzymał się na ścieżce i słuchał, co mówi do niego córka.
Zamknij oczy, tato, dobrze? Jesteś drzewem, tatusiu. I ja jestem drzewem.
Rośniemy w lesie, a nasze korzenie sięgają bardzo głęboko. Między korzeniami są mysie norki i krecie korytarze. I mrówki budują mrowisko, wiatr porusza naszymi gałęziami, a liście szeleszczą. Kołyszemy się razem z wiatrem w prawo i w lewo. Razem z nami kołyszą się ptasie gniazda i ptaki w nich. Nad nami jest błękitne niebo. Ja jestem brzozą. A ty, tato? Mm, jesteś duży i silny, więc powinieneś być bukiem albo dębem.
Dziękuję.
Zawołał tata, otwierając oczy.
Naprawdę odpocząłem.
Wrócili do domu po zachodzie słońca. Melisa zjadła sałatkę owocową, którą przyrządziła mama, i usiadła na łóżku.
Podobał ci się spacer?
Szepnęła do swojego psa. Szogun cicho sapnął.
To ja ci coś opowiem na dobranoc, dobrze? Jestem myszką. Mam swoją norkę pod korzeniami wielkiego drzewa. W norce jest ciemno i ciepło. Pachnie korzonkami i ziemią. Wyciągam się wygodnie i zamykam oczy. Moja norka jest bezpieczna. Mogę spokojnie spać aż do rana.
Odpowiedziało jej pochrapywanie pupila.
O nie.